Wentylacji, to już lepiej z wentylacji z kanalizacyjnej.
Mieliśmy tutaj klasyczny taki przypadek połączenia kanalizacji z deszczówką. To w zasadzie nie powinno mieć miejsca. I pokazaliśmy, to był budynek w zasadzie przykładowy, pokazaliśmy w zasadzie, jak wygląda wykrycie typowej nieszczelności czy przyłączenia nielegalnego kanalizacji deszczowej do sanitarnej. E, robimy to z tych przyczyn, że to obciąża po prostu koszty i eksploatacji oczyszczalni, szkodzi oczyszczalni, szkodzi środowisku. Mam nadzieję, że jak najmniej takich przypadków będzie i w zasadzie nie mamy żadnego interesu w tym, żeby ludzi karać, ale chcemy, żeby się podłączali, e, czy tutaj w tym wypadku jest spółdzielnie, czy domy jednorodzinne, odłączyli rynny i kana- e, od kanalizacji sanitarnej. To, są, to, jest, to nam po prostu szkodzi.
Teraz na pewno mam portal.
Szkodzi się. Po prostu przychodzimy do budynku na przykład jednorodzinnego, e, szukamy studzienki, w której są przyłącza.
Nie, bo jestem przy, przy, tym redaktorem. Zaraz będziemy zawozić na, na zakład, bo to
Jest z nami pracownik, który w zasadzie kiedyś sam je przyłączał na, do, do kanalizacji sanitarnej.
no gdzieś za dziesięć minut. Na A na niepodległości to.
On je znajduje, podłączamy zadymiarkę, stąd nas potocznie nazywają zadymiarzami. Podłączają zadymiarkę i następnie e, po pewnym czasie po prostu stwierdzamy, czy jest połączenie, czy nie.
Dobra, to pojedziemy zaraz. To niech oni poczekają tam.
Jeżeli jest wszystko prawidłowo, dostaje protokół właściciel, e, który jest dla niego dokumentem, że jest, ma wszystko prawidłowo. Jeżeli nie, to dajemy termin na usunięcie przyczyny, czyli odłączenie rynien, albo przyłączenie do kanalizacji deszczowej, albo po prostu na grunt na zewnątrz. To już nas nie interesuje, po prostu ma być odłączony. Dym jest na pewno nieszkodliwy, więc jeżeli o to chodzi, to mieszkańcy nie powinni się niepokoić. To jest dym, który no, po prostu potocznie używa się na, często się używa na dyskotekach. To jest środek rozpuszczony w cieczy, który pod wpływem grzania się uwalnia i zostaje wentylatorem z tego, z tego urządzenia, które, o którym mówiłem, wtłaczany do instalacji.